Cześć kochani, z tej strony Alicja. Witajcie na kanale Niemiecki z Alicją. A co dzisiaj u mnie? Rozmowa kwalifikacyjna w języku niemieckim. I moim zdaniem najczęściej zadawane pytania na rozmowie kwalifikacyjnej. Oczywiście w języku niemieckim. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Vorstellungsgespräch. Das Vorstellungsgespräch. To rozmowa kwalifikacyjna w języku niemieckim. A jakie pytania mogą paść na rozmowie kwalifikacyjnej? Ano, przygotowałam dla Was moim zdaniem takie pytania, które no, zawsze padają na rozmowie kwalifikacyjnej, tak? No i dzisiaj sobie przez te pytania przejdziemy. Zaczynamy. Więc pierwsze pytanie, które na pewno pojawi się na rozmowie kwalifikacyjnej, brzmi: Erzählen Sie etwas über sich? Czyli proszę, niech pani opowie, czy pan opowie coś o sobie, tak? Bo erzählen to opowiadać. I jeszcze raz powtórzę to pytanie. Erzählen Sie etwas über sich. Czyli proszę opowiedzieć coś o sobie. No i wiadomo, tutaj na to pytanie trzeba mm, odpowiedzieć indywidualnie, tak? Czyli jak się nazywasz, jakie szkoły ukończyłeś, ile masz lat, jakiego jesteś stanu, czy panna, czy kawaler, czy żonaty, zamężna i tak dalej. Nie wiem, jakie masz hobby i tak dalej, i tak dalej. Więc ja jakby na to pytanie nie będę odpowiadać, no bo tutaj no, za dużo jest możliwości, tak? Każdy, każdy coś o sobie, myślę, że w języku niemieckim będzie umiał powiedzieć. Dlatego przejdziemy do następnego pytania. I drugie pytanie brzmi: welche Stärken zeichnen Sie aus? I jeszcze raz powtórzę to pytanie. Welche Stärken zeichnen Sie aus? Czyli jakie mocne strony wyróżniają pana czy panią, tak? Czyli słówko auszeichnen oznacza wyróżniać, odznaczać, a Stärke czy die Stärken to są mocne strony. No i tak, co odpowiedzieć na takie pytanie? Jakie mocne strony panią wyróżniają? Więc zastanówmy się. Ja przygotowałam dla Was gotową odpowiedź na, na takie pytanie. Zapisałam sobie takie słówka jak die Zielstrebigkeit, czyli konsekwencja w dążeniu do celu. Die Zielstrebigkeit. Konsekwencja w dążeniu do celu. Die Teamfähigkeit. Die Teamfähigkeit, czyli jakby umiejętność pracy w teamie.
Kolejne słowo, które możecie tutaj użyć, to die Loyalität, czyli lojalność. Die Loyalität, czyli lojalność. Kolejne słówko die Kritikfähigkeit. Kritikfähigkeit, czyli jakby, nie wiem, zdolność do krytyki, czyli jakby to wytłumaczyć, umiecie przyjmować krytykę, tak? Bo wiadomo, nie każdy potrafi, a to jest, można potraktować jako mocna strona. Die Kritikfähigkeit. Kolejne słówko, które możecie tutaj użyć, to die Anpassung. To jest jakby dostosowanie, dopasowanie, a to słówko to Anpassungsfähigkeit, czyli kolejne słówko, które możecie tutaj użyć, to die Anpassungsfähigkeit, czyli Anpassung, die Anpassung to dostosowanie, dopasowanie, a Fähigkeit, wiadomo, to jest zdolność, czyli zdolność do dopasowania się, dostosowania się. I e, kolejny wyraz, die Pünktlichkeit. Die Pünktlichkeit, czyli punktualność. I ostatnie słówko, które tutaj sobie zanotowałam, die Einarbeitungszeit, schnelle Einarbeitungszeit, czyli szybki czas wdrożenia się, tak? Chodzi tutaj o wdrożenie się do pracy, czyli die schnelle Einarbeitungszeit. To jest też jakby mocna strona, czyli szybkie wdrożenie się, tak? Taka zdolność szybkiego wdrażania się. Także jakby wy nie musicie wszystkich tych słówek tutaj y, użyć, że macie aż tyle mocnych stron. Ja tutaj starałam się jak najwięcej wymyślić. Wy możecie powiedzmy sobie trzy powiedzieć, tak? Czyli Teamfähigkeit, Pünktlichkeit i y, nie wiem, Zielstrebigkeit. Ok, a jeszcze zanim przejdziemy do kolejnego e, pytania, to chciałabym Was serdecznie zaprosić na mojego TikToka. Nazywam się tam mm, Alicja Mochnal. No i na mojego fanpage'a na Facebooku Język Niemiecki Alicja Mochnal. Gapa ze mnie, miałam to powiedzieć na początku odcinka, ale powiem teraz. Słuchajcie, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Udało się. Udało mi się zdobyć dziesięć tysięcy subskrybentów, także jest tutaj na tym kanale już ponad dziesięć tysięcy osób, które e, uczy się ze mną języka niemieckiego. Bardzo Wam dziękuję. Niektórzy są ze mną już od początku, wspierają mnie, jakby cały czas są tutaj ze mną. Dziękuję nowym osobom, które doszły. No i mam nadzieję, że będzie, będzie Was tutaj coraz więcej. Jeżeli możecie coś dla mnie zrobić, jeżeli macie taką oczywiście możliwość, To bardzo Was proszę, żeby wrzucić link do, do tego kanału na swoim Facebooku i poprosić swoich znajomych do subskrypcji tego kanału. Będzie mi bardzo miło, ponieważ wiadomo, niech inni też się dowiedzą, że jest taki kanał o nauce języka niemieckiego. Ok, a tymczasem przechodzimy do następnego pytania. Były Stärken, czyli mocne strony, to teraz słabe strony. Welche Schwächen zeichnen Sie aus? Welche Schwächen zeichnen Sie aus? Czyli jakie słabe strony, najprościej jakie ma Pani słabe strony, czy Pan? No i tak, jakie tutaj mogą być te słabe strony? Wiadomo, że najlepiej byłoby powiedzieć, ja nie mam słabych stron, tak? Ale to wcale nie jest dobra odpowiedź, bo tutaj trzeba coś powiedzieć, tak? No słuchajcie, każdy z nas ma jakieś słabe strony, no nie oszukujmy się, tak? Tylko co powiedzieć, żeby dobrze powiedzieć, tak? Żeby dobrze wypaść przed tym szefem przyszłym. Więc ja sobie zapisałam takie, takie słówka. Oczywiście ja Wam podaję te słówka z rodzajnikami, a Wy jak będziecie je wymieniać, to wymieniajcie bez rodzajników. Ale ja chcę, żebyście się nauczyli słówek z rodzajnikami, dlatego ja Wam je mówię jakby z rodzajnikami. Więc tak, pierwsze słowo die Ungeduld. Die Ungeduld, czyli niecierpliwość. Kolejne słowo der Perfektionismus. Der Perfektionismus. Perfekcjonizm. I wiadomo, perfekcjonizm to jest no, mocna strona, ale ona może być też słabą stroną, bo osoby, które są takie aż za bardzo y, perfekcyjne, czasami jakby to przeszkadza, tak? W życiu codziennym czy w pracy, więc tego można użyć jako słabą stronę, ale też można sobie to, wiecie o co chodzi, zaprezentować, że ktoś y, dobrze o tym pomyśli, nie? Czyli to jest słaba strona, ale wyjdziecie dobrze w oczach tego przyszłego pracodawcy. Kolejne słówko die Überpünktlichkeit, czyli przesadna punktualność. No i tutaj podobnie, czyli przesadna punktualność to jest jakby słaba strona, ale wiadomo, dajecie do zrozumienia pracodawcy, że jesteście punktualni, tak? Więc to jest słaba strona, ale Wy się tutaj znowu sprzedajecie z tej dobrej strony. Jeszcze raz powtórzę to słówko, die Überpünktlichkeit. I powtórzcie teraz Wy. Die Überpünktlichkeit. Czy są tutaj jakieś osoby, które pracują w, w budowlance w Niemczech, w Austrii czy w Szwajcarii? Mam nadzieję, że tak, ponieważ y, mam dla Was kurs, stworzyłam dla Was kurs dla osób, które pracują w budowlance lub szukają pracy w budowlance. Praktyczny kurs do nauki języka niemieckiego dla branży budownictwo. Znajdziecie w nim Jakby podstawowe zwroty, wyrażenia oraz gramatykę, którą musicie opanować, żeby po prostu jakby dogadać się w języku niemieckim, oraz dodatkowo słówka branżowe, takie praktyczne, które pomogą Wam w tej pracy w budownictwie. Słówka typu wiertarka, betoniarka, niwelator, beton, cement, żwir i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie jakby słówka branżowe znajdziecie w tym kursie. Jest to kurs, tak jak inne moje kursy, do samodzielnej nauki. Dostajecie login i hasło i możecie się jakby uczyć kiedy chcecie, jak chcecie. Też tam są jakby nagrania M P trzy i wideo, czyli możecie sobie odtwarzać to z tabletu czy z, z telefonu swojego. Także jest to fajna opcja też dla tych osób zabieganych i zapracowanych. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ten kurs wygląda, czy macie jakieś pytania, no to piszcie tutaj czy na Facebooku. W opisie filmu wrzucam Wam linka do tego kursu. No i zapraszam Was do zakupu. Jestem otwarta na, na Wasze propozycje, jakiego kursu jeszcze nie ma w mojej ofercie. Jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, no to piszcie w komentarzach. Ja cały czas jakby tworzę nowe te kursy, nowe produkty, także być może mm, też zrobię taki kurs, którego Wy potrzebujecie. A tymczasem przechodzimy do kolejnego pytania. I słuchajcie, ja już teraz wiem, że ja ten odcinek podzielę na dwie części, bo ja jestem dopiero przy trzecim pytaniu, a film już jest długi. Ostatnie pytanie na dzisiaj, a kolejne pytania w następnym odcinku. I pytanie brzmi: Können Sie Verantwortung übernehmen? Können Sie Verantwortung übernehmen? Czyli czy potrafi pani czy pan jakby brać odpowiedzialność, tak? No wiadomo, odpowiedzialność, czy ktoś potrafi jakby wziąć. No i jak odpowiedzieć na takie pytanie? Ja, ich kann sehr gut Verantwortung übernehmen. Ich habe zwei Kinder. Albo ich habe einen Hund. Czyli tak, potrafię bardzo dobrze wziąć odpowiedzialność, być odpowiedzialną osobą, ponieważ mam dwoje dzieci albo mam psa czy kota, tak? Wiadomo, to jest jedna z mm, możliwości, jak odpowiedzieć na ten, na to pytanie. Wy możecie sobie wymyślić coś innego, ale ja jakby miałam taki pomysł i, i tak, tak Wam tą odpowiedź jakby skonstruowałam. Czyli ja, ich kann sehr gut Verantwortung übernehmen, ich habe zwei Kinder. I die Verantwortung to odpowiedzialność. Ok, nie rozgaduję się już. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym będzie ciąg dalszy tych pytań, które pojawiają się zawsze na rozmowach kwalifikacyjnych. A tymczasem dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.